Z przyjemnością już mogę Państwa zaprosić na drugi panel dzisiejszej konferencji pod tytułem Filozofia i religie świata opowieści. I nasz panel rozpocznie pan Kacper Kidziak oraz Zuzanna Wnuk z UAM-u z wystąpieniem pod tytułem Kreacja awatara, a spektrum samowyrażenia w grach Otome. Zapraszamy.
Dobrze, szanowni Państwo, zgodnie z tytułem chcielibyśmy opowiedzieć Państwu o roli awatarów w grach Otome przez pryzmat tego, jak determinują potencjał samowyrażania się osoby grającej, więc mamy pewną ciągłość z poprzednim wykładem. Adekwatnie do tematu konferencji, wybrane przez nas trzy tytuły dotykają tematów magii, sekt i okultyzmu. Ale zanim przejdziemy do samych gier, słowem wstępu, czym właściwie są gry Otome, Pani Zuzanno?
Więc tak, gry Otome, czy też Otome Gemu pojawiły się w Japonii w latach 90. XX wieku i w tradycyjnym ujęciu są to gry, które były tworzone z myślą o kobietach, ale także bardzo często przez kobiety. To, co jest bardzo charakterystyczne dla gier Otome, to jest bardzo rozbudowany wątek romansowy. Awatar w tych grach najczęściej jest postacią kobiecą i ma możliwość romansowania różnych postaci męskich. Gry Otome zyskały popularność nie tylko w Japonii oraz dalej w innych krajach Azji, ale także na szeroko rozumianym Zachodzie. Jednak to, na co należy zwrócić uwagę, że cechy konstytuujące gry Otome zmieniają się w percepcji graczy, szczególnie w kontekście gier powstających na Zachodzie. Czyli nadal tą najważniejszą, kluczową cechą gier Otome będzie rozbudowany wątek romansowy, szczególnie taki, który skupia się przede wszystkim na aspektach emocjonalnych, w przeciwieństwie do aspektów erotycznych czy też seksualnych. Zmienia się też w tych grach zachodnich podejście do awatara. Pojawia się coraz bardziej rozbudowana możliwość personalizacji tegoż awatara. Przejdźmy więc do drugiego kluczowego terminu dla naszej dzisiejszej prezentacji, czyli awatara. My postanowiliśmy się odnieść przede wszystkim do definicji zaproponowanej przez G, który wskazuje, że awatar może być rozpatrywany w trzech następujących aspektach. Po pierwsze, może być rodzajem zastępczego ciała, dzięki któremu gracz ma możliwość wpływania na świat gry. Po drugie, jest rodzajem tożsamości, w którą gracz się wciela i którą odgrywa. Po trzecie, jest zestawem narzędzi, czyli zbiorem różnych umiejętności, mocy czy też zdolności, dzięki którym gracz może pokonywać wyzwania stawiane przez grę.
Awatar jest niezwykle więc istotny ze względu na to, że determinuje sposób, w jaki gracz komunikuje się z grą. Jednak jakie funkcje może pełnić awatar z punktu widzenia gracza?
Na nasze potrzeby wyróżniliśmy 6 takich funkcji. Pierwszą z nich jest awatar jako narzędzie nadające osobie grającej sprawczość. W dyskursie często mówimy wtedy o awatarze jako agencie. Możemy też mówić o awatarze jako idealnym ja, wirtualnej tożsamości, w którą się wcielamy. Często w dyskursie wskazuje się na to, że umożliwia ona bycie sobą, ale w jakiś sposób lepszą. Dodatkowo, w opozycji do tej propozycji mamy awatara jako wirtualnego innego, postać, z którą się nie utożsamiamy lub nie utożsamiamy się w pełni, której bliżej jest do bohatera książkowego czy filmowego, za którym podąża kamera i którym my sterujemy, któremu doradzamy i nad losem którego panujemy, ale którym nie jesteśmy. Awatary mogą służyć zaspokajaniu potrzeb emocjonalnych, oferować nam sprawczość, być sposobem na eksplorację granic własnej tożsamości, jak było pięknie zaprezentowane w poprzednim wystąpieniu. Ale mogą być też po prostu obiektem ciekawej dla nas historii. Więc opcji jest wiele.
Więc żeby skonfrontować możliwe funkcje awatara z tym, jak awatar rzeczywiście funkcjonuje w grach Otome, stworzyliśmy kwestionariusz stopnia personalizacji awatara oraz romansowalności. Na samym wstępie chciałabym zaznaczyć, że o ile dzisiaj będziemy używać tego narzędzia, które zaproponowaliśmy do analizy gier Otome, projektując to narzędzie staraliśmy się, żeby potencjalnie było ono możliwe do wykorzystywania także do różnych innych rodzajów gier. Spójrzmy więc, z jakich części się składa. Mamy wyróżnione trzy części. Pierwszą to będą wskaźniki językowe. Tutaj będziemy skupiać się na imieniu, zaimkach i deskryptorach. W każdym z tych przypadków mamy możliwość braku wyboru, wyboru zamkniętego, wyboru otwartego. Sprawdzamy także, czy jest możliwość dalszej zmiany w trakcie rozgrywki tych elementów. Drugi rodzaj wskaźników to wskaźniki wizualne. Tutaj bierzemy pod uwagę wygląd awatara, jego ubiór, to czy i w jaki sposób możemy te aspekty personalizować oraz czy wygląd awatara jest zależny od zaimków czy też deskryptorów i tak jak w poprzednim razie, czy jest możliwość zmiany tych elementów w trakcie rozgrywki. Ostatni z naszych wskaźników to wskaźniki interakcyjne, czyli tutaj bierzemy pod uwagę przedmiot zainteresowania, czy mamy możliwość jego wyboru, czy mamy jakiś wpływ na rodzaj relacji, w które wchodzimy z naszym przedmiotem zainteresowania oraz czy jest zależność między możliwością zaistnienia relacji a cechami awatara. Należy też zwrócić uwagę, że przy wskaźnikach mamy też pole do omówienia konsekwencji w grze. Dlaczego? Ponieważ może zdarzyć się taka sytuacja, W przypadku imienia, że mamy możliwość wyboru otwartego, to znaczy dowolnie wpisujemy imię awatara i konsekwencją w grze jest to, że to imię jest używane, ale z drugiej strony może zdarzyć się tak, że wpisujemy imię awatara, mamy wybór otwarty, ale w grze konsekwencja jest inna, ponieważ nie jest ono używane, a zamiast tego używany jest z góry narzucony tytuł. Przejdźmy teraz więc do części bardziej praktycznej. Chcielibyśmy Państwu pokazać, jak zaproponowane przez nas narzędzie może zadziałać w praktyce i pokazać trzy wybrane przez nas gry Otome i jak one wyglądają właśnie pod kątem personalizacji awatara. Pierwszą z gier, które dzisiaj chcielibyśmy omówić, jest to Mystic Messenger. Jest to południowo-koreańska gra, która jest symulatorem czatowym, symulatorem SMS-owym. Awatarem w nim jest młoda kobieta, która zostaje wciągnięta w planowanie wydarzenia charytatywnego. Przy okazji musi rozwiązywać zagadkę kryminalną oraz koniec końców skonfrontować się też z organizacją okultystyczną. Przy okazji tego wszystkiego ma możliwość wchodzenia w relacje romansowe z występującymi w grze postaciami męskimi, ale nie tylko, bo uwaga, pojawia się też tutaj opcja postaci kobiecej. Jednak gracze zwracają uwagę, że ta ścieżka z postacią kobiecą wygląda trochę bardziej jak ścieżka przyjaźni niż prawdziwa ścieżka romansowa. Przyjrzyjmy się więc, jak wygląda proces kreowania awatara. Na samym początku mamy możliwość wpisania dowolnego imienia. Mamy też możliwość wyboru naszego zdjęcia profilowego. Mamy do wyboru 5 opcji. Możemy też skorzystać z naszej własnej galerii. Wybór tego zdjęcia profilowego jednak nie ma żadnego wpływu na to, jak nasz awatar w grze wygląda, ponieważ kiedy w trakcie kluczowych momentów fabularnych w grze pojawiają się grafiki, widzimy, że awatar tam przyjmuje wygląd młodej kobiety o długich, brązowych włosach i dość, powiedzmy, anonimowej twarzy. Należy zwrócić uwagę, że nie zawsze awatar musi pojawiać się na grafikach w pełnej krasie. Możliwe są też grafiki tego typu, kiedy większość awatara jest ukryta. Na samym początku powiedziałam, że awatarem jest młoda kobieta. Gra teoretycznie na początku w prologu daje możliwość zakwestionowania tej narzuconej przez grę tożsamości, czyli mamy możliwość jako gracz wybrać opcję, ależ ja nie jestem kobietą, nie jestem dziewczyną. Jednak jak widzimy, ta opcja jest tylko i wyłącznie pozorna. Jeśli spojrzymy na reakcję postaci w czacie, Nadal gracz jest zmuszony z wejściem w tego awatara w postaci kobiecej. Podsumowując, jeśli chodzi o wskaźniki językowe, imię możemy wybrać dowolnie, nie mamy wyboru w zakresie zaimków czy też deskryptorów. Jeśli chodzi o wskaźniki wizualne, wybór jest bardzo pozorny tylko w zakresie tego zdjęcia profilowego, jednak wygląd i ubiór awatara jest narzucony. Jeśli chodzi o wskaźniki interakcyjne, mamy wybór, jeśli chodzi o nasz przedmiot zainteresowania czy też obiekt uczuć. Nie mamy wpływu na rodzaj relacji i nie ma żadnych warunków, które musiałby awatar spełnić, żeby wejść w relację z wybraną przez siebie opcją romansową. Zwrócić tu należy uwagę jednak, że pewne ścieżki są dostępne dopiero przy drugim przejściu gry. Kolejną grą, którą chcielibyśmy przeanalizować, jest Date with Death. Jest to również symulator czatów oraz wideokonferencji. W nim staramy się wygrać ze śmiercią pojedynek o naszą duszę oraz wejść z nim w relacje romantyczne. Jeśli przyjrzymy się procesowi kreacji awatara w tej grze, widzimy, że mamy możliwość personalizacji wyboru własnych zaimków, płci, deskryptorów. Możemy wpisać nasze imię, nazwisko. Mamy też w każdym tutaj zakresie możliwość wpisywania własnych opcji, jeśli mamy taką ochotę. Jeśli chodzi o personalizację wyglądu, możemy tutaj wybierać z dość dużej listy dostępnych opcji w zakresie tego, jak awatar wygląda, jak też jest ubrany. Sam awatar na ilustracjach w grze się nie pojawia. Możemy na nich podziwiać tylko i wyłącznie obiekt naszych westchnień. Każdy aspekt związany z awatarem, z jego wyglądem, tym jak się do niego należy zwracać, czy też o nim mówić, możemy zmienić w dowolnym miejscu rozgrywki. Podsumowując więc wskaźniki językowe, w zakresie ich mamy bardzo dużą możliwość personalizacji, wszędzie mamy wybory otwarte. Podobnie jeśli chodzi o wskaźniki wizualne, wszystkie te elementy też możemy zmieniać, jak przed chwilą zwróciłam uwagę. Jeśli zaś chodzi o wskaźniki interakcyjne, nie mamy wyboru, jeśli chodzi o obiekt zainteresowania, ponieważ mamy tylko jedną dostępną opcję. Nie możemy wpłynąć też na rodzaj tej relacji. Nie ma też żadnych warunków, które awatar musi spełnić, żeby w te relacje wejść.
Dobrze. Ostatnia z analizowanych przez nas gier jest grą zachodnią. Jest to Mask of the Rose i jest to detektywistyczna gra romansowa osadzona w alternatywnym, zapadłym podziemiem wiktoriańskim Londynie. Naszym zadaniem jest przeprowadzenie spisu mieszkańców dla nowej, nieludzkiej administracji, a następnie rozwikłanie nie tylko okultystycznej zagadki kryminalnej, ale też zagadki naszego własnego serca. Nim to jednak nastąpi, musimy grze się przedstawić. Możemy wpisać dowolne imię, które jest używane potem przez grę w dialogach. Gra nie ma pełnego voice actingu, w ogóle nie ma voice actingu, co znacznie ułatwia tego typu rozwiązania.
Wybieramy też jeden z 18 zwrotów grzecznościowych, który jest używany w przeróżnych sytuacjach formalnych, tam gdzie imię to jest jednak zbyt blisko. Kolejno jesteśmy poproszeni o wybór popiersia, sylwetki, która najbardziej nas oddaje. Część z nich jest bardziej lub mniej wskazująca na męskość lub kobiecość, jednak warto tutaj zaznaczyć, że gra w żaden sposób nigdy nie pyta nas bezpośrednio o naszą tożsamość płciową ani płeć. Jest napisana wręcz językiem zupełnie płciowo neutralnym. I następnie jesteśmy poproszeni o zadeklarowanie, jakiego rodzaju bliskości szukamy z innymi mieszkańcami Londynu. Czy jesteśmy zainteresowani przyjaźnią, bliskością emocjonalną, fizyczną albo jakąś ich wspólną konfiguracją. W trakcie gry istotnym elementem konstruowania naszej tożsamości jest ubiór. I to, co nosimy, ma wpływ nie tylko kosmetyczny, ale też znacząco mechaniczny. To, jak się ubieramy, wpływa na naszą percepcję w oczach innych, odblokowuje nowe opcje dla nas i generalnie jest jedną z kluczowych mechanik gry. W przeciwieństwie do wielu gier, które albo zgadują, kim jesteśmy zainteresowani, albo zmuszają nas do podjęcia dramatycznych, nieodwracalnych decyzji, Mask of the Rose regularnie pyta nas wprost, jakie mamy intencje wobec bohaterów. Pozwala je też regularnie zmieniać, jeśli się rozmyślimy albo stwierdzimy, że to jest jednak nie dla nas. Ogólnie ta gra była reklamowana we wczesnych fazach jako symulator randkowania, gdzie nie trzeba z nikim randkować. Tak, i podsumowując, wskaźniki językowe. Imię wpisujemy, tytuł wybieramy, gra jest napisana tak, że nasza płeć nie ma znaczenia. Wskaźniki wizualne poproszę. Wybieramy popiersie zamkniętej listy. Ubiór komponujemy z różnych dostępnych elementów. Wygląd nie ma znaczenia, a ubiór ma konsekwencje mechaniczne i fabularne. I wskaźniki interakcyjne. Mamy całą galerię obiektów naszych uczuć do wyboru, decydujemy o charakterze naszych relacji i możemy je zmieniać dynamicznie w trakcie gry. Tożsamość płciowa nie ma znaczenia, jednak dostępność poszczególnych relacji oraz stopień powodzenia naszych podbojów jest zależny od naszych decyzji, między innymi tych odblokowywanych ubiorem. I przechodząc do wniosków, przede wszystkim wygląda to, że kwestionariusz jako tako działa i wskazuje, że otwartość i personalizacja zaczynają odgrywać istotną rolę w grach z nurtu Otome. Jeśli możemy dalej mówić w ogóle o nurcie Otome, a nie o uniwersalnym nurcie gier romansowych, ale o tym poprosiłbym panią Wnuk.
Tak, ja chciałam zwrócić tutaj uwagę, tak jak mówiliśmy na samym początku, że to, co jest uznawane za gry otome, zmienia się w percepcji graczy i w percepcji twórców, jednak ta zmiana następuje przede wszystkim w grach zachodnich, kiedy widzimy tagi otome. Jeśli chodzi o te gry, które reklamowane są jako otome, czy są deklarowane jako otome w Japonii, mimo wszystko te zmiany dotyczące na przykład personalizacji postaci, czy też tworzenia awatara, który jest całkowicie neutralny, czy też przezroczysty, to tam jeszcze się raczej nie pojawia.
Oczywiście są wyjątki, możemy chociażby przytoczyć grę Obey Me. Więc dość ciekawym punktem do dalszych badań byłoby porównanie relacji między graczem a awatarem w przypadku gier romansowych na Zachodzie i w Azji czy też w Japonii. Ponieważ możemy zwrócić uwagę, że recepcja pewnych ścieżek romansowych zdaje się być skrajnie różna w przypadku graczy zachodnich i Japonii. Ścieżki, które są najbardziej popularne w Japonii, ulubieni bohaterowie, na zachodzie wydają się być tymi najbardziej znielubianymi i często na odwrót. Więc prawdopodobnie w przypadku tego, jaka jest funkcja awatara, jaki jest stosunek graczy do awatarów, też może być różny w tych społecznościach. I na sam koniec chcielibyśmy jeszcze zwrócić uwagę, że mamy nadzieję, że ten kwestionariusz będzie mógł być wykorzystywany także w odniesieniu do innych gier, w których pojawiają się wątki romansowe i w których będziemy mogli badać, w jaki sposób awatar wpływa właśnie na różne inne aspekty czerpania przyjemności z rozrywki.
Ja to robię w swoim licencjacie i planuję przepuścić przez niego gry BioWare. Dziękuję za uwagę.
Dziękuję bardzo.
To dziękujemy serdecznie za te jakże ciekawe wystąpienie. I czy mamy jakieś ręce na sali już? Pytania? O, proszę bardzo.
W sumie jak to widzicie, to jest bardziej takie moja obserwacja, że w grach Otome bardzo często występuje konkretyzacja tej postaci, to znaczy postać kobieca jest zdefiniowana, bohaterka ma zwykle cechy charakteru i dużo rzadziej jest, znaczy to zależy oczywiście, ale dużo bardziej niż w porównaniu z innymi visual novel romansowymi skierowanymi do mężczyzn, powiedzmy. Znaczy ciężko mówić o tym w takim kontekście, ale jak widzicie to, że jest taka spora różnica? Bardzo często w grach, szczególnie japońskich, skierowanych do powiedzmy męskiej publiczności, ten awatar jest bardzo nieskonkretyzowany.
To ja zacznę i ci oddam mikrofon, którego nie ma. W literaturze generalnie rzeczywiście zauważono, że jest duża różnica od samego początku pomiędzy tym takim pozbawionym twarzy bohaterem hentajów.
No, nie chciałam tego mówić, ale to miałam na myśli, nie?
Tak. A bohaterkami kobiecymi w grach skierowanych dla kobiet. Między innymi sugestia badaczy była taka, że ze względów technologicznych, ale też kultury grania, gry otome nie mogły być tak odważne, bo mimo wszystko kobiety grały w przestrzeniach publicznych, gdzie mogło do nich podejść dziecko, małżonek, więc te tytuły musiały być troszeczkę bardziej grzeczne. Z drugiej strony mamy też dryf w stronę rzeczywiście bardziej charakternych postaci, które znajdują się często w patologicznych sytuacjach, bo wiele gier otome podnosi naprawdę ciężkie tematy. Dobrze.
Dobrze, to bardzo krótko. Wydaje mi się, że jeśli chodzi o gry Otome, możemy wskazać takie dwa inne podejścia. Jeden mamy tą bohaterkę, która jest całkowicie przezroczysta, dostosowywana i to się bardziej pojawia w grach zachodnich, które mówią, że są grami otome, czyli tutaj mamy bardzo mocną personalizację. W grach japońskich mamy raczej rolę, w którą możemy wejść, którą możemy odgrywać, bądź też postać, której możemy się przyglądać. Tutaj są bardzo ciekawe stwierdzenia na przykład mężczyzn, którzy grają w gry otome, którzy postrzegają tego awatara, tą główną postać kobiecą nie jako przedłużenie siebie, tylko jako na przykład młodszą siostrę, której próbujemy znaleźć idealnego partnera. Więc tak wychodzę z tego, że być może ta różnica w funkcji kreacji, w tego, jak kreowany jest awatar, może wynikać z różnych potrzeb graczy różnych społeczności, więc trochę bym tutaj wchodziła w te wątki kulturowe pod tym kątem.
Dziękuję.
Tak, ja się zastanawiam, czy uważacie, że te strategie, które zaprezentowaliście, czy one się dzielą na jakieś lepsze, gorsze, bo na przykład alienują część użytkowników z racji tego, że postać jest kobietą i jest docelowo zainteresowana postaciami romansowymi. Czy może wszystkie te strategie są dobre, bo są potrzebne dla pełnej reprezentacji graczy?
To ja znowu zacznę od literatury i oddam tutaj głos prawdziwym graczom. Otóż w literaturze zauważono, że wiele badaczek, w szczególności w latach, tak 10 lat temu, było bardzo antyotome, bo uważało, że te gry ogólnie szkodzą, że one reinforcują, ojej, przepraszam, angielski, że one utrwalają negatywne stereotypy na temat kobiet, w szczególności, że był taki okres, gdzie bohaterki otome to rzeczywiście były nieznośne buły, z którymi ciężko było się identyfikować, ale wydaje mi się, że mimo wszystko to są pewne potrzeby, które zaspokajają pewną widownię.
Wzmacniają.
I zgadzam się z tą tezą podsuniętą na koniec, że różnorodność tych strategii jest potrzebna i lepiej, żeby był wybór, ale są potrzebne gry, które tego wyboru nie oferują, bo na przykład nie wszyscy mają zasoby energii, albo chęć, albo potrzebę konstruowania tożsamości. Niektórzy chcą po prostu traktować to jako trochę bardziej interaktywny film, czy trochę bardziej interaktywną książkę.
Tutaj proszę zwrócić uwagę, że możemy to porównać trochę do gier RPG, które niekiedy mamy możliwość wyboru kreacji naszego awatara, jak na przykład w Baldur's Gate, ale mamy takie gry, w których kreacji awatara nie możemy dokonać, przykład Wiedźmin, prawda? Więc myślę, że oba te rodzaje gier są potrzebne. Jednak jeśli chodzi o gry otome, czy też jakbyśmy to rozszerzyli na gry romansowe, wydaje mi się, że opcja dostosowania tego awatara jest bardzo istotna i brak tej opcji dostosowania awatara sprawia, że duża część odbiorców jest wykluczona. Przykładowo, jeśli popatrzymy na tego Mystic Messengera, którego ja Państwu pokazywałam, I tą sytuację, kiedy możemy powiedzieć, nie jestem kobietą, ale ty jesteś kobietą, były wypowiedzi na forum osób trans, które w momencie, kiedy widzą taki przekaz od gry, od razu się odrzucają. Czy też mam też kolegę, który jest ogromnym fanem gier Otome, ale sam jest gejem, więc gra w te gry powiedzmy dla ładnych chłopców. I w momencie, kiedy gra daje mu możliwość powiedzenia, hej, ja jestem mężczyzną, ale ten wybór jest pozorny, jest to bardzo odrzucające od tych gier, więc myślę, że dodanie tych opcji personalizacji jest bardzo ważne dla pewnej grupy odbiorców. Niektórym to może nie przeszkadzać, więc to zawsze zależy od tego, czego gracz oczekuje od swojego awatara.
I jeszcze tutaj szybciutko dodam, że jak uważam, że wszystkie te strategie są właściwe, mają swoje miejsce, to jedna rzecz, która bardzo mi się nie podoba, to są właśnie sytuacje, gdzie użytkownik jest wabiony jakąś opcją, a następnie jest stosowane gwałtowne zaprzeczenie i odrzucenie jego możliwości samokreacji. To generuje bardzo negatywne emocje. Chętnie bym to dał do zbadania psychologom, bo takie sytuacje są w miarę częste w takich grach i to jest często przedmiot żartu.
Tak. Też warto by było zwrócić uwagę, teraz wątek mi uciekł, momencik. Dobra. Jak sobie przypomnę, to powiem w kuluarach, bo wątek mi całkowicie uciekł. Trudno. Czy jeszcze są jakieś pytania ewentualnie?